Cześć, tu Mariusz. Od razu pozdrawiam Marcina, dziękuję za nominację albo za zaproszenie do akcji Pomaganie przez pakowanie, robienie klaty i bicków. Ale tak na poważnie, pomaganie poprzez zwrócenie uwagi innych osób, znaczy swoim zachowaniem na problemy czy potrzeby innych osób, w tym przypadku osób chorych psychicznie. Nikogo nie nominuję, każdy, kto będzie chciał, to się włączy do akcji. Sorry Marcin, że dopiero dziś. Kilkanaście dni temu dostałem zaproszenie, ale to jeszcze nie byłem na to gotowy czasowo, tak? Bo fizycznie to chyba nigdy nie będę gotowy, dopiero zaczynam ruszać się pompki, to chyba będzie mój drugi raz w tym roku, kiedy troszkę poćwiczę. Dzięki Marcin za zmotywowanie do działania. No i co, zadanie polega na tym, żeby przez 25 dni robić po 25 pompek, może być więcej, ale myślę, że 25 to nie jest mało, szczególnie jak ktoś dawno ich nie robił. Będzie na pewno boleć jutro, ale zasada jest taka, boli, to nie ma wyjścia, trzeba kontynuować akcję, nie poddawać się, zwracać uwagę swoim zachowaniem na tą akcję, tak? Na wsparcie osób chorych psychicznie. Dobra, działamy. Idę. Czy widać? Widać. Widać? Udało się. No to do zobaczenia jutro.